Ogromnie pragmatyczni, ale przez to wiele rzeczy rozwiązali w dzisiejszym świecie najlepiej jak można. I to też warto przypominać, kiedy mówi się o igrzyskach, że coś nie grało, że coś było nie w porządku, że informacja. Ja myślę, że jesteśmy też wszyscy trochę rozpuszczeni. Jako dziennikarze uważamy, że powinniśmy być w centrum zainteresowania. Nie, w centrum zainteresowania mieli być sportowcy i ta widownia. I to na tych igrzyskach się stało.
Tak, bo na początku i w zasadzie bardzo często nawet do dziś ocenia się igrzyska przez pryzmat tych rzeczywiście chodzących w kratkę autobusów, tych często niedziałających albo bardzo źle działających komputerów i to wszystko rzeczywiście były kłopoty, które między innymi sprawozdawcom, którzy tutaj pracowali, piętnastu tysiącom dziennikarzy sprawi-, sprawiały straszliwe kłopoty, ale jednak te igrzyska naprawdę są dla tych dziewięciu milionów ludzi, którzy, którzy je oglądali tutaj, dla miliardów, którzy, tak jak Państwo, oglądali przed ekranami telewizorów, dla tych sportowców, którzy, którzy też na pewno doceniają fakt, iż na dyscyplinach, gdzie bardzo często trybuny świeciły pustkami, na poprzednich igrzyskach y, olimpijskich trybuny były pełne, że oni wylewali pot dla kogoś, tak, że to czemuś służyło, że to nie było tylko dla medali, ale był ktoś, kto bezpośrednio na żywo mógł ten fantastyczny wysiłek docenić.
Znaleźli się w centrum uwagi. No ale powiedzmy w końcu i to, że to jest kolebka dzisiejszej demokracji, chociaż hasło równość, wolność, braterstwo jest rodem od nas, z Europy, z rewolucji francuskiej, ale Amerykanie mówią, my to mamy tutaj od początku. Wolnym trzeba się urodzić. Jest coś niespodziewanego, że demokracja trzymała w zanadrzu właściwie jedną pułapkę. Równość może być dana jedynie na początku, a nie ma jej na końcu. I właściwie Ameryka jest takim krajem, gdzie wszyscy są równi, ale te różnice później są też bardzo ogromne. Szansę ma każdy, ale nie każdy może ją wygrać.
Wygrało swoją szansę Sydney i oto właśnie widzimy słynną przystań, gdzie między innymi będzie rozgrywana część konkurencji olimpijskich za cztery lata.
Sydney.
piętnastego września dwutysięcznego roku rozpoczną się te igrzyska. Widzieliśmy przed sekundą słynny, znany Państwu na pewno budynek opery w Sydney.
Tak, i to była wielka walka Australii o te igrzyska. Melbourne w pięćdziesiątym szóstym roku, jedne z najbardziej ciekawych. A później starali się, by dostać na dwustulecie swojego młodego społeczeństwa w osiemdziesiątym ósmym roku. Przegrali z Seulem. I w końcu dwudziestego trzeciego września dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Monte Carlo Juan Antonio Samaranch ogłosił Sydney miastem igrzysk dwutysięcznego roku.
Proszę Państwa, inne, proste, z tą symboliką najsłynniejszej filharmonii w mieście przyszłych igrzysk dwa tysiące czwartego roku widowisko. Jaki geniusz Coubertina spowodował, że igrzyska miały być wędrujące, nie w Atenach, a wokół świata, by pokazać różne kultury, różne rasy, różne tradycje. Mówi się często o kosztach igrzysk, ile kosztują, ale proszę spojrzeć, sześć minut Australia jest we wszystkich domach świata. Przez sześć minut zobaczyliśmy kawałek innej kultury, jakże odległej. To przecież też jest wielka wartość igrzysk.
A Australia być może jest jednym z miejsc, które bardzo, jak najbardziej zasługuje na organizację igrzysk. Z dwóch względów, choćby dlatego, że jest to naród, który jest absolutnie zwariowany na punkcie sportu w najbardziej pozytywnym sensie tego słowa. A po drugie, tylko dwa kraje brały udział od wszystkich, we wszystkich nowożytnych igrzyskach olimpijskich. Grecja i właśnie Australia. A teraz usłyszymy hymn olimpijski i flaga olimpijska zostanie ściągnięta z masztu Stadionu Olimpijskiego w Atlancie.
sześćset dwunastoletnich dzieci z Atlanty śpiewało piosenkę Siła Marzenia. Tę piosenkę, którą słyszeli, słyszeliśmy w czasie ceremonii otwarcia, piosenkę, którą słyszeliśmy także we wtorek, trzy dni po zamachu bombowym w Parku Olimpijskim, kiedy park ponownie był otwierany. Ta część uroczystości nazywa się, o właśnie, Dzieci, Dzieci Atlanty mówią do widzenia światu, ale teraz dzieci Atlanty krzyknęły: wrócicie tutaj.
I za moment najbardziej wyraźny znak, że te igrzyska będą zakończone zgaszenie znicza olimpijskiego.
Et voici quelques images des Jeux d'Atlanta qui resteront gravées à tout jamais dans nos mémoires.
Here are some of the images of the Atlanta Games that will live forever in our memory.
Zapalał znicz Muhammad Ali, ten, który dostał medal olimpijski po raz drugi z rąk Juana Antonio Samarancha. Tamten wyrzucił, protestując przeciwko wojnie w Wietnamie, przeciwko nierówności społecznej w Stanach Zjednoczonych. Pamiętamy, że groziła mu kara za odmowę służby wojskowej pięciu lat więzienia. I wielkie postacie tych igrzysk. To jeden z najpiękniejszych momentów. Bela Karolyi wnosił Kerry Strack na podium. Rekordy świata Donovana Bailey'ego. Trudno pokazać wszystkich najlepszych. Były to wielkie postacie. Jeannie Longo, Aleksander Karelin, trzykrotny mistrz olimpijski
I największa postać chyba tych igrzysk, a przynajmniej współczesnych igrzysk, wielki Karl, król Carl Lewis, dziewiąty złoty medal olimpijski, czwarty złoty medal olimpijski w skoku w dal.
i Greg Dimos. Dwukrotnie wygrał Igrzyska Olimpijskie.
I Michelle Smith, Irlandka, która zdobyła trzy złote medale.
I Ryszard Wolny.
Wolny, jeden z trójki naszych złotych medalistów. Drugi złoty medal wywalczony przez Andrzeja Wrońskiego i jeszcze jeden Włodzimierza Zawadzkiego.
Karch Kiraly, świetny siatkarz.
Ale przede wszystkim gesty. Gesty, które czasami są ważniejsze od medali, od umiejętność podania ręki po walce.